Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć.
Kiedy będą zobaczyć? Cześć, witamy na kanale Projektujemy Szczęście. Dziś idziemy na targi i jedzonka. Warsaw Food Expo. Idziemy sprawdzić, czy jest coś zdrowego. Idziemy, chodźcie za mną. Idziemy na tym stoisku zobaczyć, co, co mają pyszne. A, i pyszne.
Pysznego. Dobra, to idziemy, chodź.
Co pani ma?
Dzień dobry. Przyszłyśmy się zorientować, co tutaj jest.
Tu są dżemiki na słodko, dipy, musztardy. To jest dżem jabłkowo-gruszkowy. Tu mamy porzeczkę. Truskawka z wanilią, laską wanilii. To jest dżem jabłkowy z miętą. Tu mamy syrop z mniszka, to jest z czerwonej porzeczki.
Mhm.
Tu wisienka z płatkami migdałowymi z rumem.
Mhm.
Pyszne. Jak panie to wytwarzają?
Słucham?
Jak panie to wytwarzają?
No wiesz, to tak jak nasze babcie kiedyś wytwarzały. Tak naturalnie, bez żadnych konserwantów, po domowemu.
Jest zdrowe czy nie?
To jest bardzo zdrowe, to jest, mówiłam, jak mówiłam, jest bez żadnych konserwantów, sama zdrowa żywność, wiesz?
Ale pyszne!
Pyszne.
Co pan smaży?
Dzień dobry, co pan smaży?
Wołowinkę.
Wołowinkę.
Warzywka.
Jakie mieli owoce?
Jak się robi soczek? Jak się mieli owoce?
Soczek? Zaraz ci pokażę. Dużo. I mamy soczek zdrowy przede wszystkim.
To mogę wypić?
Pewnie.
Bo ja soczek zdrowy.
Cichutka.
Mają soczek zdrowy, super!
Widzisz? Już pracuje. A w ogóle jej nie słychać.
Słyszysz, Róża?
Nie hałasuje w domu.
Ja cię.
Możemy nawet w nocy soczek sobie zrobić.
Jak Olek śpi?
Ma duży otwór wlotowy. Taka buzia rozdziawiona, że średnie jabłko wrzucasz w całości. Z ogryzkiem, z pestkami, ze wszystkim. Skórki, pesteczki nam wszystko ładnie wykluje.
Widzisz?
Wrzucimy listek mięty. Tak? Zrobimy jabłuszko z miętą.
Lubię miętę.
O, super. I popchniemy drugim jabłuszkiem.
Ale rzeczywiście cichutka.
Mamy indukcję łożyska kulkowe.
A ja, ja słyszę.
No słyszysz, no bo to...
pięćdziesiąt obrotów na minutę, tak? Nie jest to urządzenie wysokoobrotowe. Stąd taka cisza.
Mhm.
Tutaj mamy podziałkę, proszę spojrzeć, jeszcze nawet nie wycisnęło drugiego jabłka, już mamy ponad dwieście mililitrów.
Nieźle, nieźle.
Także wydajność poza, poza wszelkimi walorami zdrowotnymi takich soków.
To będzie to pan robić, e, będzie pan robić długo soczek?
O! Czy długo? Już jest zrobione.
Soczek.
Zaraz sobie go wylejemy. Popatrz, i jedna szklanka. I jeszcze dużo, dużo zostało.
O ja cię. Ale wydajne, naprawdę fajnie.
Proszę bardzo.
Spróbuj i powiedz, co sądzisz o takim soczku.
Malutko.
I jak?
Pyszny.
Pyszny?
Może być?
Dziękuję.
Na zdrowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć.
Kiedy będą pokazy?
Pokazy, już dzisiaj się pokazy skończyły, ale będą jeszcze dzisiaj bardzo dobre słodkie rogaliki. Właśnie są w piecu. Jak poczekasz trochę, to dostaniesz takiego rogalika.
I co?
Za tej firmy?
Z firmy Sante. Jesteśmy z firmy Sante.
Czym się tą firma zajmuje?
Jesteśmy producentem zdrowej żywności. Mamy płatki śniadaniowe, mamy granole, musli, crunchy, przeróżne batoniki. Mamy też takie flipsy kukurydziane, batoniki właśnie, które masz w rączce.
Dlaczego one, one są w szkole?
Czemu one są z kulek, wiesz?
Bo to są kulki, kulki takie czekoladowe, a batonik jest zbożowy. Jest tam mleczko, samo zdrowie.
Samo zdrowie?
No. To jest dopuszczony w szkołach i przedszkolach batonik, także dzieci mogą go jeść.
A.
Smakuje.
Smakuje?
Młodzieży ze szkół gastronomicznych.
Dobry? Super.
Jak go zrobiliście?
No, jest taka specjalna fabryka, gdzie się produkują takie batoniki. Specjalna technologia, żeby były pyszne, smacznie smakowały dzieciom.
Dobrze.
Bo jakby nie smakowały, to by nikt nie chciał ich jeść, żabciu. A ty lubisz jeść rzeczy, które ci nie smakują?
Lubię, które są.
Lubisz te, które są smaczne? No właśnie.
Jak się nazywa ten owoc?
Kumkwat. Mama dobrze mówi. Można spróbować.
No to próbuj.
A tu masz złote kiwi. W środku jest żółte, proszę. Masz rączkę wolną, jak nie, to mama.
Kwaśny?
I mnie smakuje to oto. Jest jednak obiec.
Dobra. I jak? Kwaśny?
Tak na mnie to nie kwaś.
Jak dla ciebie to nie kwaśne?
Bo, bo moja Zęby tego nie odsuwają.
I jak?
Smakowało. Jest zdrowe?
To zdrowe. Bardzo zdrowe.
Czemu?
Najbardziej zdrowe ze wszystkich owoców polskich. Ma najwięcej witaminy C.
Więcej niż cytryna?
Więcej. O, dwadzieścia razy więcej niż cytryna.
Czemu? Kochana sztuka! Łasku głos. Co to jest?
To jest palenisko ofyr, palenisko na drewno. Różyczko na drewno. Tam się drewnem pali i potem na tej płycie stalowej się smaży kotleciki, kiełbaski. Właśnie takim drewnem, wiesz? Zobacz. Takie drewno się wyciąga stąd. Wiesz, o, takie drewno bukowe. Tam się wkłada. Ogniem się to podpala. I tak jak tam na filmie, widać, widzisz takie dziewczynki tam na telewizorze? Dziewczynki sobie takie pianki też grillują. A to już jako deser. To po tym mięsku, wiesz? Ciasteczka. Trafisz? Trafisz? Aj! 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 <laughs> Mocno! Tak, brawo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Masz taką małą łyżeczkę widelczyka. Będziesz umiała sama? Spróbuj tutaj serka. Tu, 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 tu. No.
Ja, ja tego nie lubię.
I jak? Oliwek nie lubisz, a serek jak?
Daję oklejkę róży.
Super! A przybi- zrobimy żółwika? Żółwik!
Dla Róży, a tu jest coś dla mamy. O, tu. Ja chcę takie, chcę takie, chcę takie, chcę takie, chcę takie.
Zobaczymy fajny.
I jak?
Dobre?
Fajne?
Z olejem.
Z olejem. Jak widzicie, jesteśmy, byłyśmy z Różą na e, Warsaw Food Expo. E, Spodziewałyśmy się super małego wydarzenia, a jednak było trochę większe niż się spodziewałyśmy, trochę większe niż oczekiwałyśmy. E, I było fajnie. Róża spędziła większość czasu na stoisku Sante, gdzie dali jej fajne słodycze z całkiem niezłym składem. Oczywiście do ideału jeszcze trochę brakuje, ale też nie oczekujmy, że rzeczy gotowe będą super, mega idealne, prawda? Wszystko jest najlepsze, co zrobione w domu, ale nie zawsze jest na to czas, więc jakoś trzeba się ratować i rzeczy, które są po prostu zdrowsze i lepsze składowo, to warto próbować, jeść i polecam. Mnie za to urzekła oliwa. Oliwa w kulkach, jak bubble tea. Nie wiem, czy ktoś kiedyś z Was pił bubble tea. Piszcie w komentarzach, czy piliście bubble tea. Natomiast, natomiast mnie właśnie ta oliwa urzekła. Była wspaniała w smaku, no tak jak zwykła oliwa. Róża wyjadła pół miski pani. Na szczęście pani już się zbierała, więc e, <laughs> mogła jej to wyjeść. E, I strasznie nam smakowała i to musi naprawdę pięknie wyglądać na talerzu. Będę musiała taką oliwę sobie zakupić. Więc serdecznie pozdrawiamy te stoiska. I jeszcze było cudowne stoisko z owocami. Róża się pouczyła nowych, e, nowych owoców. E, pojadła też różne smaczne owocki. I ogólnie wspominamy to bardzo fajnie, a mam nadzieję, że Wy będziecie z nami na innych vlogach. Subskrybujcie, a jak chcecie więcej zdjęć, to w opisie tego filmu jest link do naszego bloga i tam jest więcej. Pa, pa, do zobaczenia!